Snoby. Rozdział trzeci. O wpływie arystokracji na snobizm. W zeszłą niedzielę, znalazłszy się przypadkiem w kościele w City, pod koniec nabożeństwa następne usłyszałem wyrazy. Kto jest ten ksiądz? Zapytał jakiś jegomość drugiego obok stojącego. To pan Trzy Gwiazdy, odrzekł tamten, kapelan domowy hrabiego jak się wam podoba. Ach, doprawdy, odparł tenże z niewymownem uczuciem uwielbienia. Od tej chwili zapewne on już nigdy nie wątpił o tożsamości osoby rzeczonego kapelana i jego prawowierności. Wprawdzie tyle wiedział o hrabim, ile o jego kapelanie, lecz z pierwszego sądził o ważności drugiego i nawzajem. Do domu powrócił zachwycony księdzem, jako snob nic nie pozostawiający do życzenia. Ta rozmowa daleko więcej mnie zafrapowała, aniżeli samo kazanie. Niepomału zdziwiłem się, że lordochwalstwo do takich już olbrzymich rozmiarów doszło w mojej ojczyźnie. Bo rzeczywiście, jakie mogło mieć znaczenie dla owego snoba to, czy ów ksiądz był lub nie kapelanem jakiegoś jaśnie wielmożnego? Arystokracji zawdzięczamy byt, kwitnienie i postęp snobizmu, który, jak powiada lord John Russell, nigdy nie będzie oceniony stosownie do swojej wartości. I jakżeby mogło być inaczej? Dorabia się ktoś ogromnego majątku, świecąc bakę jakiemu ministrowi, popełnia tysiące szachrajstw, wygrywa jaką bitwę, zawiera jaki traktat albo jako zręczny prawoznawca znajduje sposób pobierania ogromnej pensji i trafia do ławki królewskiej. Przypis. Sąd ławy królewskiej. Wtedy ojczyzna wynagradza go, obdarza złotą koroną, zdobną w większą lub mniejszą liczbę listków i kwiatków, daje tytuły, obsypuje godnościami przynależnymi prawodawcy. Twoje zdolności są tak wielkie, powiada naród, że twoje dzieci choć w części będą ich spadkobiercami. Niech zatem panują nad nami. Któż by poważył się choć na chwilę przypuścić, że twój najstarszy syn może być osłem? My twoje zasługi tak wysoko cenimy, iż domagamy się koniecznie, żeby twoje zaszczyty, kiedy ciebie nie stanie, spłynęły na twojego pierworodnego. Jesteś biednym? Damy ci tyle złota, żebyście ty i każdy najstarszy z twojego rodu żyli wiecznie na łonie zamożności. My żądamy, aby w tym kraju szczęśliwym była jedna uprzywilejowana kasta, której by z prawa zawsze i wszędzie przypadło pierwsze miejsce, wszędzie znakomitsze korzyści, większy udział w łaskach rządu.
Nie możemy zrobić parami wszystkich twoich dzieci, bo zbyt by się spospolitowała ta godność i zanadto zaludniła izba lordów, lecz za to twoi młodsi synowie otrzymają wszystko, czem rząd na ich korzyść jest w stanie rozporządzać. Pozajmują oni wszystkie najkorzystniejsze miejsca. W dziewiętnastym roku życia otrzymają nominację na kapitanów lub pułkowników, gdy tymczasem biedni porucznicy osiwieją pod bronią przez trzydzieści lat kierując komendą. W dwudziestym pierwszym roku dostaną dowództwo okrętów. Będą mieli pod swemi rozkazami weteranów, którzy byli w ogniu wprzód, nim oni na świat przyszli. Potem wszystkiem, ponieważ jesteśmy narodem niezmiernie liberalnym i staramy się zachęcać każdego do chętnego spełniania swoich obowiązków, powiemy ludziom wszelkiego stanu. Stań się kolosalnie bogatym, zyskaj jako prawowiedca znakomite pensje, deklamuj długie mowy, odznaczaj się, wygrywaj bitwy, a wtedy nic ci nie stanie na przeszkodzie, ażebyś osobiście, sam we własnej osobie, czy pojmujesz, wszedł do klasy uprzywilejowanej. Twoje zaś dzieci, jak z porządku rzeczy wypada, będą miały nad naszymi najwyższą władzę. Jak przeszkodzić rozwijaniu się snobokracji przy urządzeniach jakby naumyślnie na jej cześć postanowionych? Jak powstrzymać wszystkie kości pacierzowe od zginania się przed lordami? Błoto, z którego jesteśmy ulepieni, takiego walania się koniecznie widać wymaga. Gdzie znajdzie się człowiek zdolny oprzeć się podobnym pokusom? Pchani uczuciem, które nazywa się szlachetną emulacją, niektórzy rzucają się w szranki i rozpoczynają szalone gonitwy do zaszczytów. Nareszcie w końcu dobiegają mety. Inni za słabi albo za mali do walki ograniczają się na bezwiednem uwielbianiu i podziwianiu zwycięzców. Inni na koniec, niezdolni sami przez się cokolwiek bądź zdobyć, za swoją niemoc mszczą się potwarzą i zawiścią. Tu i ówdzie spostrzeżesz zabłąkanego filozofa, niemego widza podobnego stanu społeczeństwa, który z politowaniem patrzy na tę poniżającą cześć człowieka dla człowieka i dla złotego cielca. Fenomen taki jest dla niego przedmiotem studiów, wcale nie zakłócających jego spokojności. A jednak założyłbym się prawie, że każdemu z tych moralistów silnie by serce zadrgało, gdyby go zobaczono w tłumie z księciem pod każdą rękę. Tak, tak. W obecnym położeniu rzeczy niepodobna znaleźć człowieka, który by nie został snobem choć raz w życiu, choć na chwilę, choć w jednej jakiej okoliczności.
Wewnętrzny ustrój naszego społeczeństwa jest tego rodzaju, że zarówno może być snobem prostak przez swoje płaszczenie się, jak szlachetny lord przez swoją pychę. Kiedy zacna margrabina w swoich pamiętnikach podróży wyrzeka na smutną dla pasażerów okrętu konieczność stykania się z ludźmi wszelkiego stanu i powołania, dając przez to do zrozumienia, że podobna wspólność pożycia z innymi boskimi stworzeniami wcale nie przypada do smaku jaśnie wielmożnej pani, uważającej siebie za istotę ulepioną z szlachetniejszej gliny. Kiedy margrabina D. pisze podobne rzeczy, nie możemy przypuścić, żeby sama natura podobne uczucia złożyła w sercu kobiety. Widzimy w tem raczej skutek służalstwa i nikczemności osób, które ją od dzieciństwa otaczały. Ci to ludzie zaszczepili w niej przekonanie, że ona jest istotnie czemś wyższem nad otaczające ją tłumy, że zwyczajni śmiertelnicy powinni zawsze w przyzwoitej od niej pozostawać odległości. Przypominam sobie właśnie zdarzenie, które mi się przytrafiło w Kairze, gdziem się przypadkiem znajdował, jednocześnie z pewnym księciem udającym się do Indii. W nocy usłyszałem wielki zgiełk. Jakiś człowiek wpadł do sąsiedniej studni. Wszyscy podróżni śpiesznie z hotelu wybiegli na podwórze. W ich liczbie znajdował się i wasz sługa, któremu przyszło do głowy zapytać się młodego człowieka niedaleko stojącego o przyczynę wrzawy. Któż by zgadł, że ten młody człowiek jest książę? Odziany był po prostu w białą kurtkę, a na głowie miał pilśniowy kapelusz. Bądź jak bądź, zadziwił się niezmiernie, słysząc, że zwyczajny śmiertelnik wprost do niego zwraca swą mowę. Przebąknął przeto jakąś niewyraźną monosylabę i majestatycznym kiwnięciem ręki raczył przyzwać swojego adiutanta, ażeby się ze mną rozmówił. Nasza w tem wina, nie zaś osób wysoko położonych, jeżeli one mniemają, że więcej od nas są warte. Wrażenia z podróży lorda L. mogą przedstawić nam dowód, jak spokojnie i dobrodusznie człowiek wysoko położony przyjmuje hołdy niższych od siebie. Zrobiwszy kilka uwag zarówno trafnych, jak głębokich o Brukseli, jego ekscelencja kontynuuje swoje opowiadanie w następny sposób. Zatrzymawszy się przez kilka dni w hotelu Belleuve, zakładzie wielką mającym renomę, a który jednak wcale nie może się równać z hotelem Francja, Zawarłem tam znajomość z panem L., doktorem ambasady. Uparł się koniecznie czynić dla mnie honory gospodarza domu. Pewnego razu obstalował wykwintny obiad w pierwszej tutejszej restauracji, która, jak powiada, o wiele przewyższa paryską Rocher de Cancale. Zaproszonych było siedem czy ośm osób, jednomyślnie wszyscyśmy się zgodzili, że kuchnia paryska daleko lepsza, chociaż brukselska niezmiernie droga. To by mogło posłużyć za naukę dla tych, którzy usiłują koniecznie przewyższać innych. Zacny doktor L., chcąc godnie przyjąć wielmożnego pana, obstalował dla niego obiad najwytworniejszy, jaki tylko można było dostać. Szanowny mylord, oceniając jego uprzejmość, znalazł, że obiad był za drogi i niegodziwy. Za drogi? Nie dla niego zapewne. Niegodziwy? Doktor zrobił wszystko, co było w jego możności, żeby zadowolnić szlachetną paszczękę, którą miał honor traktować. Za to milord grzeczność zawdzięczył brutalskiem postąpieniem względem gospodarza. Taką samą sztukę potrafią i owi trzech buńczuczni baszowie, którzy wiecznie szemrzą, że nie dosyć są wynagradzani za lenistwo i niedołęstwo. Jakżeby mogło być inaczej w kraju, gdzie lordochwalstwo stało się artykułem wiary i gdzie dzieci od kolebki są przyuczane szanować almanach parów.